Cześć, tu Magda. Dzisiejszy odcinek będzie bardzo niebezpieczny, bo przygotowałam Wam specjalnie dla Was bardzo dużo dziwnych, groźnych zabawek. To zestawienie zabawek ze sklepu Kreatywne Maluchy i jest tu między innymi rekin, nawet dwa rekiny, jeden błękitny, a drugi biały. Są bardzo groźne, mają podwójne rzędy zębów, no i są genialnymi pacynkami zrobionymi z silikonu, świetnie się ukształtowującymi. I jak rodzice Wam powiedzą, że to takie głupotki, to nieprawda, bo tak naprawdę świetnie gimnastykują dłoń, a potem ładniej piszecie. Ale można robić nim miny, straszyć znajomych i kolegów i koleżanki, bawić się jak pacynkami, bo mogą pełnić różne role i tam opowiadać sobie jakieś różne można rzeczy, można to nagrywać oczywiście i emitować na swoim kanale i po prostu się wygłupiać i straszyć. To jedna z zabawek, ale tutaj mam całą rozmaitość i właściwie nawet nie wiem, od czego zacząć. <laughs> Może zacznę od gniotków, bo je lubię najbardziej, kategorii gniotków. I mam tutaj pomidor rozbryzgujący się i z tej samej serii mam rozbryzgujące się jajko. No nie wiem, co tam otworzyć. To czy to, to czy to. No może jajko, słuchajcie, bo jest naprawdę okropne, potworne. Tu jest ukryte. Ojej. O matko. Lepi się. Elektryzuje się nawet opakowanie. Jak komuś powiecie cześć i dacie takie jajko, to po prostu wrzaśnie jak nie wiem co. A jajko, zobaczcie, to wygląda tak jakby jajko bez skorupki, a w środku jest żółtko, pływa żółtko, więc można to wyciskać, jak to się lepi, bo tak się lepi, że o, zobaczcie, można po prostu dłonią, o, tutaj tak trzymać, o, aż dopiero spadnie. No i oczywiście to jest gniotek, który działa jak najbardziej antystresowo, można go sobie gnieść i tam sobie coś myśleć, albo słuchać, co tam pani w szkole mówi i tak sobie gnieść i w ten sposób się relaksować. Tak wygląda jajo. To teraz może macki. To jest nowość, bo gniotków już troszeczkę na kanale widzieliście. I mamy takie ośmiornicy palce. I tu możemy sobie założyć je na rękę w taki czy w taki sposób, jak tam wolicie. I możecie mieć takich na przykład 5. Gdzie to moje opakowanie? O, jest tu. Tak wygląda w opakowaniu. Kupuje się po dwa, więc jeżeli chcecie na wszystkie ręce, to musicie mieć ich troszkę, troszkę więcej. O, i można się tak wygłupiać, ale można na przykład te ośmiornice włożyć na długopis, którym normalnie piszecie.
na jego końcówkę i mieć sobie taki długopis, który tak pisze, albo bawić się od razu takim długopisem, który wygląda w ten sposób. Mam taki, o, albo fioletowy i to jest najzwyklejszy w świecie długopis, który pisze. Zobaczcie, jakie jaja, jak się pisze. Tutaj coś tam notujecie, a to po prostu tak się rusza i porusza w najdziwniejszy sposób. Jest miękki, przystawki są takie wklęsłe, można go rozciągać, no i, że tak powiem, straszyć tak kogoś, tak wygłupiać się i robić różne żarty, poważne lub mniej poważne. Słuchajcie, myszka i ser. To jest jeden z moich ulubionych gniotków. Tak wygląda jego opakowanie. To nie są drogie zabawki, one kosztują, nie wiem, od kilku do kilkunastu złotych. I ta zabawka ćwiczy zdolności manualne oczywiście, ale tak naprawdę myszka, która wlazła do sera, musicie ją wyciągnąć. I w każdym tym serze są dwie myszki, o, jedna taka, druga taka, wyglądają w ogóle jak prawdziwe. Moim zdaniem większość osób, jak im dacie coś takiego na rękę, będzie się darło w sposób przeraźliwy, no bo one są zrobione z silikonu, mięciutkie, w ogóle się tak trzęsą przez to, że są zrobione z takiej gumy, a ser jest bardzo przyjemny w dotyku, jest mięciutki, ale też jest troszkę taki obślizgły. No i co, jak się bawimy? Wrzucamy sobie taką myszkę, ona sobie tam wędruje, wpychamy ją, a potem staramy się ją wyciągnąć z drugiej strony, albo jakimś, o, tu jest. No, wyłaź młoda, bo dziur narobiłaś. O, i to ciekawa jestem, jak to z tym, czy myszy robią dziury w serze. Jak to się pobrudzi, ja na przykład myję to w zmywarce albo pod bieżącą wodą, więc czasami trzeba taką zabawkę zabrać do kąpieli i wtedy będzie czyściutka, no bo ten silikon też lubi się, żeby się do niego różne rzeczy przyczepiały. Proszę, siadaj sobie. Krowa. Na pewno oglądaliście Shreka, tu mam jeszcze taką świnkę. No i w pierwszej części Shreka, Shrek i Fiona podczas takiego bardzo romantycznego spaceru zrobili sobie pewien prezent, którym było napompowanie żaby, z tego co pamiętam, i węża. No i tutaj też takie rzeczy można robić. Do każdej zabawki jest dołączona słomka. No i robimy, słuchajcie. No i wiecie, co teraz można zrobić? <laughs> Puścić, żeby to powietrze uciekało. No taki żarcik sobie można zrobić. Jest jeszcze taka świnka w komplecie. No i co ja tutaj jeszcze mam? No mam coś, co wygląda przeraźliwie. Mysz i karaluch. Otworzę Wam takie jedno opakowanie.
Karaluch jest wstrętny, po prostu ma takie nogi, że aż dreszcz mi przeszedł, jak go dotknęłam. No bo ma te macki, nie wiem, czy widzieliście kiedyś prawdziwe karaluchy, to dosyć niesympatyczne stworzenia, no chociaż potrzebne pewnie jak każde inne, ale wyjadają wszystkie inne okruszki, no i pojawiają się wtedy, kiedy na przykład w kuchni jest bardzo brudno i one się szybko rozmnażają i poruszają, a ten karaluch i ta myszka mogą stanąć w challenge'u, w wyścigu, bo oba mają takie kółeczka, tutaj takie napędy, no i cóż, i rozpędzam po moim stole korkowym, o, to nie zawsze, no i że tak powiem, można je tak, można je dwa, o, zwolniłam, trzeba dobrze puścić jeszcze. No i takie możecie różne wygłupy robić, dać znajomemu drugi takiego stwora i ścigać się, no i zobaczymy, czy który z nich będzie szybszy na jakiejś prostej. Do zabaw na przerwie lub na wakacje. Świetna, niedroga zabawka, taka, słuchajcie, serpentyna. Otworzę ją Wam i pokażę. No i tu do wszelkich ewolucji, oczywiście ćwiczenia dłoni również, ale także do występów artystycznych połączonych z tańcem, śpiewem lub skakaniem na trampolinie, to już co Wam nam przyjdzie do głowy. Efektowna rzecz, bo ta wstążka jest wielokolorowa, ma śliczne kolory, jest taka łączona, ten kolor tak przechodzi z jednego w drugi. Proszę bardzo, proszę bardzo. O, i tu mam taką coś do trzymania, rozłączę to sobie. O, i mogę sobie tutaj zrobić taką rączkę, żeby to mi się ładnie trzymało. No i cóż, no i mogę tutaj robić nawet, zobaczcie, na takiej niewielkiej przestrzeni. Wszędzie to mogę wnieść ze sobą. Czekajcie, jak mi tam idzie, nie idzie. O. No. No. Na pewno relaksuje, można sobie pożartować, rozkręca mi się to. O. No i jest kolorowa, niewielka, możecie cały układ choreograficzny wymyśleć na przykład na dwie takie wstążki i świetnie się tym bawić, łatwo to potem można schować, no i sobie tutaj różne akrobacje tym robić. No i cóż mi jeszcze zostało? Zostały mi bańki i mam taki zestaw do baniek, on tutaj sobie stoi też, dzięki którym możemy robić bańki kolorowe, a co tam tylko białe, całe kolorowe. Oczywiście tu jest miks podpowiadający łączenie kolorów, to się świetnie potem przyda na plastyce, bo będziecie wiedzieli, że żółty z niebieskim daje zielony, a niebieski z czerwonym daje taki fioletowy, albo będziecie wiedzieli, jak uzyskać kolor pomarańczowy. No więc łączcie sobie, mieszajcie, patrzcie, jakie kolory wychodzą, a ja teraz zestaw otworzę.
Tak, żeby było wszystko widać, co tam w środku jest. Różowa, niebieska i żółta. A oprócz tego właśnie jest taka menzurka, taka fioleczka, która jest odkręcana. Odkręcana. Ma tutaj przedziałki, więc możecie na konkretną ilość precyzyjnie zmierzyć, ile tego płynu wlewacie. No i tutaj jest możliwość zrobienia tych baniek, a ja tutaj podejmę próbę zrobienia na przykład zielonego. Zobaczymy, jak mi to z mieszaniem kolorów wyjdzie. A, bo to też są w ogóle... <gasps> Ale kolorowe! No super! Takie mini, mini. Ale super, w ogóle bańki się robią. Dobra, czekajcie, jeszcze muszę zrobić różowe, bo to nie mam tak. Uwaga. Oczywiście bańki jak to bańki, no sami wiecie, są przezroczyste i mienią się po prostu wszystkimi kolorami tęczy, ale to, co będzie w menzurce, pozwoli Wam zrobić dany kolor. No dobra, biorę się za ten zielony, bo się tutaj zdekoncentrowałam trochę. Dobrze, tutaj do jedynki sobie nalewam. Plum, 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 plum. Oj. Oj, przelałam, kobieto. Czekajcie, widzicie tutaj takie, no bańki to wiecie, ciężko przelać znowu z powrotem, bo co? Bo po prostu robią się plumki. No dobrze, słuchajcie, zrobię trochę z większej ilości, trudno. Mogłam się bardziej przygotować. Ops, może wystarczy. No jak tam mój kolor, to co, zakręcę sobie. Troszeczkę pomieszam delikatnie, bo bańki to nie lubią za dużo piany, bo to potem... Jak tam mój zielony? Akceptujecie zielony? Zupełnie chyba spokojnie, co? No, mam zielony, słuchajcie, więc mam trzeci kolor. No i cóż, i taką małą menzurkę też można ze sobą wszędzie zabrać. Nikt takich nie będzie miał, takich miniaturowych. Już wielkie Wam kręciłam, ale takich miniaturowych jeszcze nie. Film z wielkimi bańkami na stronie już jest. Jakieś większe w ogóle wyszły. Mieszanie kolorów powoduje, że bańki są większe. Wow! <laughs> No to tyle. Życzę Wam świetnej zabawy i mam nadzieję, że któreś z tych akcesoriów spowoduje, że świetnie się będziecie bawić, będziecie eksperymentować tak jak ja. Cześć!